W tej lekcji zaczniemy od zbudowania funkcjonalności, dzięki której jeżeli nie trafimy paletką w piłkę i ona tak naprawdę przejdzie poza tą krawędź, to piłka się zresetuje powiedzmy gdzieś na środku ekranu i będzie się odbijała w drugą stronę. Może zacznijmy od tego, że zbudujemy po prostu funkcję, która będzie odpowiedzialna za zresetowanie tej piłki. Nazwijmy sobie po prostu const ball reset. I co ona będzie robiła? To po prostu umieści tą piłkę w miejscu na środku ekranu, czyli ball x to się będzie równało canvas width podzielić przez dwa. Tutaj oczywiście nam brakuje równa się i tego. Ball y natomiast będzie się równało canvas height podzielić przez dwa. I sprawdźmy, czy to faktycznie się dzieje, więc w naszej move everything, kiedy nasza pozycja x piłki będzie mniejsza niż zero, to wtedy to sobie na chwilę obecną wykomentujemy. Czy coś nie będzie wydarzyło, zrobimy sobie ball reset, ball reset i zobaczymy, co się stanie. Odbijamy się i proszę bardzo, piłka nam się zresetuje na środku, ale cały czas uderza w tą samą stronę, więc generalnie to się będzie tylko powtarzać. Ja proponuję, żebyśmy po prostu ten kawałek kodu, gdzie się nasza piłka obraca, przenieśli do tego ball reset. I teraz powinna się nam piłka po prostu odbić jeszcze w drugą stronę. Nie ma generalnie teraz e, dużego znaczenia, czy uderzy w naszą paletkę, czy nie, bo jeszcze tej funkcjonalności nie mamy zrobionej. Zresztą widzicie sami. Dlatego może na start sprawdźmy sobie tak, w naszym ball everything, e, move everything, sprawdźmy sobie najpierw dla prostego porównania, jeżeli ball y jest większa od paddle one y, czyli jeżeli środek naszej piłki znajduje się poniżej góry naszej paletki. Dlaczego tutaj jest większe? Dlatego, tak, że tak jak mówię na samym wstępie, liczymy to od góry, czyli im większe wartości, to będzie piłka niżej. Czyli jeżeli się znajduje poniżej tego, ale jednocześnie chcemy sprawdzić, czy znajduje się powyżej tej krawędzi. W takim razie możemy sobie zrobić dwa razy and, to znaczy oraz ball y jest mniejsze od, ponownie, gdzie będzie ten dół piłki, e, dół paletki? Musimy sobie wziąć górę paletki i dodać jej wysokość, czyli możemy sobie zrobić paddle one plus paddle height. To co wtedy? Wtedy po prostu sobie chcemy zrobić, że nam się, się zmieni ten ball x. W przeciwnym wypadku, czyli else. I wtedy, tylko i wyłącznie wtedy nasza piłka się zresetuje. Sprawdźmy, jak to działa. Trafmy w piłkę. Jak widzicie, odbiła się, ale odbiła się od krawędzi. To za chwilę poprawimy w naszej budowie. Jeżeli byśmy sobie grę stworzyli w bardziej prostych zasadach, gdzie, gdzie po prostu nasza paletka nie byłaby na dziesiątce, tylko na zerze, byśmy tego tak bardzo nie widzieli. Ups. Co my chcemy? To, to zmienić. To teraz byśmy tego tak bardzo nie widzieli i byśmy uważali, że ta gra powinna działać. Lekko nie trafiliśmy. Ok, teraz się nam piłka odbiła. Tak samo powinno być w dół. Piłka się odbija. Jest fajnie. Tutaj to wszystko teraz fajnie wygląda. Mamy blisko, blisko krawędzi naszą piłkę. Ale utrudnimy trochę tą grę, a może po prostu sprawdźmy, że, sprawmy, żeby wyglądała ładniej. Ok, wiemy jak sprawdzić, czy pozycja górna, czy pozycja dolna. Możemy też po prostu zamiast w tych wszystkich ifach dodać kawałek więcej logiki. Możemy zrobić coś takiego. Znajdźmy sobie dokładnie, gdzie nasza paletka się znajduje, czyli musimy znaleźć, gdzie jest jej górna krawędź, gdzie jest jej dolna krawędź, gdzie jest jej ten bok i gdzie jest jej ten bok. Jak to zrobić? Zacznijmy od przypisania sobie kilku zmiennych. Będziemy mieli tak, let paddle top, let paddle bottom, let paddle left i let paddle right. Dodatkowo możemy sobie dodać coś takiego, że paletka nie będzie po prostu dziesięć, tylko możemy sobie zrobić paddle pos from, albo inaczej paddle dist from edge, czyli odległość paletki od krawędzi. Możemy sobie tutaj to dodać. To jest dziesięć, po prostu po to, żebyśmy w kalkulacjach wiedzieli, skąd biorą się cyfry. Ok. Paddle top. No to to w sumie wiemy. To jest po prostu paddle Y. Paddle bottom to też w sumie wiemy, bo to się bierze stąd. Paddle left to będzie po prostu paddle distance from the edge. Możemy sobie tutaj to zrobić też jeszcze paddle thickness, czyli po prostu grubość paletki. I też mamy ją w tym przypadku dziesięć. Tutaj sobie zmienimy oczywiście to też na paddle thickness. I tutaj mamy tak, po prostu distance Dodać paddle thickness. I teraz musimy sobie te wartości sprawdzić, czy nasza piłka po prostu znajduje się wewnątrz tego, tego prostokąta. Więc zrobimy sobie po prostu kolejny if statement. To sobie możemy wywalić, bo zawsze jak się przekroczy krawędź, to chcemy, żeby nasza piłka, żeby nasza piłka się zresetowała. Czyli tak, chcemy sprawdzić, czy nasz ball Y jest większy od paddle top oraz czy nasz ball Y jest mniejszy od paddle bottom oraz czy nasze ball X jest większe od paddle left oraz czy ball X jest jednocześnie mniejsze od paddle right. Jeżeli te wszystkie warunki są spełnione, dodać sobie do tego możemy, że to jest większe lub równe, żeby wtedy mieć idealnie nawet nasze wszystkie krawędzie się e, sprawdzały, czyli po prostu dajemy znak równości po wszystkim, to wtedy chcemy, żeby nasz speed x się zmienił. Ok, sprawdźmy, czy to działa. Czekamy na piłkę. I proszę bardzo, teraz się odbijamy od krawędzi naszej piłeczki o, naszą paletką, a nie krawędziem ekranu. Zawsze warto się zastanowić, co, co mamy zrobić, albo jaki efekt chcemy osiągnąć i jak do tego dojść. Jak widzicie, piłka się nam resetuje. Jak przejdziemy prawie blisko trafimy, to też się wszystko zgadza. Nie, jak coś testujemy właśnie z takich kalkulacji matematycznych, warto też przetestować właśnie takie blisko krawędziowe sprawy, czy, czy one się nam zgadzają, a nie tylko sam środek, bo sam środek w większości przypadków będzie po prostu dobry. Natomiast właśnie takie krawędzie warto przetestować, czy, czy są, czy są poprawne.
Ok, to to mamy zrobione i w kolejnej lekcji dodamy sobie nam przeciwnika, przeciwko któremu będziemy chcieli grać. Ale już faktycznie mamy takiego mini tenisa. Pamiętam, za dzieciństwa grało się w tenisa samemu ze sobą, ze ścianą, więc jeżeli chcemy taką grę, to już mamy ją praktycznie zrobioną. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.